16 maja w sali konferencyjnej Urzędu Starostwa Powiatowego nastąpiło uroczyste podpisanie umowy na remont liceum imienia Tadeusza Kościuszki w Pruszkowie.
Bardzo specyficzna inwestycja na długiej, wąskiej działce od ulicy Kościuszki do ulicy Miry Ziemińskiej-Sygietyńskiej przy działającej szkole, więc bardzo duże wyzwanie. Właściwie inwestycja będzie podzielona na trzy etapy. Pierwszy to jest rozbiórka budynków od ulicy Kościuszki do pierwszego tego dużego budynku i wbudowanie pierwszego budynku. Następnie rozbiórka głównego budynku i w to miejsce wbudowanie kolejnego. A trzecim etapem to będzie modernizacja sali gimnastycznej i zagospodarowanie terenu. Cała wartość inwestycji to jest ponad 68 milionów złotych, z czego 13 milionów 950 tysięcy otrzymaliśmy ze Skarbu Państwa, z Polskiego Ładu, 4 miliony od samorządu województwa mazowieckiego, od marszałka, około 40 milionów są to pieniądze samorządu powiatowego.
Bardzo się cieszę w imieniu swoim i całej społeczności szkolnej, że ten dzień nadszedł, że stało się i że zbliżamy się do rozpoczęcia ogromnej inwestycji, do ogromnego wydarzenia dla całej naszej społeczności szkolnej, bo nie ukrywam, że czekaliśmy już na ten dzień bardzo, bardzo długo, no ale marzenia się spełniają. Jak widać, my już mniej więcej jesteśmy przygotowani do pracy w trakcie budowy. Wiemy, że ona będzie wieloetapowa i po prostu będziemy musieli sobie poradzić. Jesteśmy przygotowani pod względem liczebności uczniów, pod względem liczebności klas, sal lekcyjnych i jesteśmy też przygotowani pod kątem ułożenia planu lekcji, żeby też dzieci na tym nie ucierpiały, bo ciągłość edukacji musi być jak najbardziej przy budowie zachowana. Od września powinniśmy przenieść się już do modułowej szkoły, do kontenerów. One są jakby odzwierciedleniem tej części, która jest obecnie od ulicy Kościuszki. Tam będzie znajdowało się 5 sal lekcyjnych i te same pomieszczenia, które znajdują się właśnie w tym budynku od wejścia do szkoły, czyli też będzie gabinet pani pielęgniarki, będzie izolatka, będzie też pomieszczenie dla pracowników obsługi i różne inne pomieszczenia, które są niezbędne przy przeprowadzce. Reszta wszystkich sal będzie wyglądała tak jak do tej pory, dlatego że no, budynek główny na razie na chwilę obecną w tym pierwszym etapie pozostaje. Dodam jeszcze, że szatnie będą przeniesione do modułowej szkoły.
Na terenie boiska z tyłu szkoły będzie wybudowana szkoła tymczasowa, właśnie taka kontenerowa, z zabezpieczeniem i pełnym jakby bezpieczeństwem uczniów.
To był też wymóg jakby samego postępowania przetargowego, więc uczniowie wydaje się, że na tą chwilę będą mieli też zapewniony komfort i bezpieczeństwo użytkowania. Termin jest wystarczający na zrealizowanie tego zadania, bo to nie jest mega duży obiekt. Tutaj jest kwestia koordynacji logistyki, czyli tego etapowania budowy, tak? Więc no kończymy w czerwcu 2024 i miejmy nadzieję, że to będzie faktycznie finał po to, żeby uczniowie we wrześniu 2024 mogli faktycznie iść do nowej, nowoczesnej szkoły.
Pierwszy etap inwestycji, prace wyburzeniowe, mają rozpocząć się już w wakacje.